Ale wyleciałem z głowy. Dobra, zrobimy fajną herbatkę na starcie. Sorki za y, odgłosy gotowania. Nie chyba takie będą. Kto zgadnie, jaką ten zegarek z Garmina mówi mi dzisiaj gotowość treningową. Od jednego albo od zera do setki. Nie wiem, czy zero może być. Kto zgadnie? Ty, a czemu tu nie widać czatu? Jak ktoś będzie na <clears throat> pisał na YouTubie, bo telefon drugi mi się rozładował, to sobie wziąłem tablet. Może gorsza jakość, ale nie wiem. Może będzie widać, jakby ten wyskoczy. Ciekawe, ile body baterii jest. Body battery it's it's thirty-eight, trzydzieści osiem. Ale gotowość treningowa. A dzisiaj gramy ligę, chociaż nie czuję się najgorzej. Wiadomo, zegarek może się mylić. O, dzień dobry, panie Kazimierzu. Jak tam u pana? O, chętnie bym wrócił do naszej dyskusji. No, bo miałem więcej argumentów. Lepiej bym się teraz bronił. Siema, bracie. Przecież tu jesteśmy braćmi, ale czy znamy się? Witam was serdecznie. Kurczę, dobra, to się gotuje. A, już zrobiłem ten. Zwierzaki już nakarmione, to jest tylko załóżmy za piętnaście i kończę. A myślę, że o osiemnastej wyjadę i będzie wszystko dzi. A jak wyjdzie to? Panie Kazimierzu, niech pan wchodzi, bo mam ciężkie pytania. Ciekawe, jakby pan się obronił przed tym. Ciekawe, czy pan Kazimierz może wejść. Gdzie jest pan Kazimierz? Czy pan Kazimierz już sobie poszedł? O, myślimy, panie Kazimierzu, dawaj pan. Na dyskusję, nie ma już takich ludzi, co by pana obrażali. Ja jestem tylko ja bardzo kulturalny. Kul-, kulturalny. Przynajmniej staram się. O, a żeby wziąć herbatkę, muszę się tu dostać. Dawaj mi jedną. Herbatka. To tak, cebuli nie obieramy, albo zrobimy ten kisz. Mi wyszedł jak kisz w Anglii. Kto jadł kisz w Anglii? Kiedyś byłem i tam Rose w domu starców robiła dla tych dziadków taki kisz, takie danie. To wyglądało jak sernik na zimno i to było... Tam było na pewno jajko, cebula, ser biały i miał zajebisty smak. Mi jakiś czas coś przypadkiem zrobiłem i jakbym poczuł ten smak, albo zbliżony. Spróbujemy to odwzorować.
Czyli mamy nasz ser biały, czyli tak zwany twaróg. Eee. O, jogurt sobie dodam, cebulę sobie podgrzeję na, na patelni, odwzorujemy i może zrobimy to jeszcze lepsze. A, by było spoko. Nie ma pana Kazimierza. Gdzie jest pan Kazimierz? Niech pan Kazimierz wejdzie do dyskusji, chyba że nie ma dzisiaj ochoty. Witam serdecznie też wszystkich na YouTubie. Co tam u was? Ja za niedługo opanuję, że będę umiał na dwóch platformach, bo wiem, za co mi dali bloka. Tylko muszę jeszcze to wszystko machnąć. Może uda mi się nawet na trzech. Z ciekawości. A te gogle V R dalej nie opanowałem. Czyli, że jak gracie na goglach V R, żeby mieć transmisję na przykład i pokazać, co, co robimy. Tego jeszcze nie umiem. Stary, a głupi, ale jak się stary nie będzie uczył, to jest źle. A już wam mówiłem, że widziałem tych starszych ludzi, co mówili, tak jak moja mama, że technologia to jest zła i zostawili ją w tyle, to później naprawdę ciężko w życiu. Może nie każdy, może jak ktoś się zamknie w jakiejś pustelni, to będzie mu dobrze. Ale żeby funkcjonować, to trzeba niestety iść z tym światem do przodu. Żeby iść do przodu, trzeba się uczyć. Przy okazji to nas nerwów kosztuje, trochę czasu, ale warto, warto, na pewno warto. I umieć też odpuścić, bo chyba męczyłem to dwie godziny, już mnie zalewało. A może następnego dnia coś się lepiej przyswoi. Siemano, Zuzia, co tam u ciebie? Dobra, kroimy tą cebulę. Kroimy cebulę i robimy danie na szybko. Jeszcze z wami będę ponad piętnaście minut, a później niestety się muszę już rozłączyć. Postaram się być regularny w tym. O. Regularność sprawia, że przyciągamy ludzi. Przy okazji jest dużo plusów. Może będę się coraz lepiej wysławiał. Poznam ciekawych ludzi. I coś z tego wartościowego będzie. Ej, własna cebula, ale zaczyna się chyba psuć. Muszę coś z nią zrobić. Nie chyba, tylko jakaś warstwa jest tego. Kurczaki. Przyznaję się, ogródek był na mojej garbie w tym roku i nie wyszło to za dobrze. Nie wiem, jaki manewr zrobić za rok. Czy dać sobie z nim spokój, czy spróbować zrobić go lepiej. Chyba że jest jakiś, e, najlepiej jakaś kobieta, która by chciała złączyć tu siły. Albo nawet jakby był kurna, bo już tak myślę, kurde, w pracy, tylko żeby komuś zaufać w Polsce to jest naprawdę trudno. Tym bardziej wszyscy szydery cisną. Dla mnie ten kraj jest naprawdę trochę trudny niż byłem w innych, ale nie mówię, że się nie da. Bo na przykład był taki Goofy i on by chętnie ze mną zamieszkał, tylko kurwa z nim współpracować, Panie Boże. Mam nadzieję, że ten chłop się ogarnie. Uff.
To tak samo jak się zastanawiam, czy kupić na przykład mieszkanie i wynająć. Kurde, jak ja nie mam aż takiego nosa dla ludzi, wszystkim dawałbym szansę i zaufanie, no to później takiego to nie wywalę. Rozmawiałem ostatnio z kolegą i przykładowo może być różne scenariusze, że przyjdzie do was para, wynajmie mieszkanie, no i później stwierdzą, że nie chcą więcej płacić, bo nie będą płacić. On się na przykład uda, że się rozstanie, ona została sama z dzieckiem i coś takiego, że chyba nie idzie jej wywalić, tak mi przynajmniej mówił. Nie, nie weryfikowałem tego jeszcze, ale może tak jest, że nie można później wywalić. On przychodzi nocami tam dalej spać i mają lokum za free. Kurde, bo Polacy kombinują, to jest piękne i może być piękne i może być na minus, bo mogą was wykombinować, jak was wyruchać. <laughs> Za przeproszeniem. No ale my też możemy tak myśleć i później, kurde, wojny, później... Nieraz już słyszałem takie na żywo nawet historie, że system wyruchał kogoś. Ktoś chciał wyruchać system i do tej pory widzi świat przez kraty. Sam poniekąd byłem takim człowiekiem, ale szybko się zmieniłem. No, trzeba się cieszyć też z małych rzeczy, jak ci się nie podoba, to wyjedź. Ja na razie podjąłem się wyzwania opieki nad moimi rodzicami. Tata już dość dawno nie żyje. Pozostała mama, niech żyje jak najdłużej, ale gdyby, nie daj Boże, zmarła, to wtedy jestem wolny i mogę, cały świat stoi przed moi, moimi wrotami. A trochę już tego zwiedziłem. Może zwiedzę więcej, może zwiedzę mniej, zobaczymy. Na pewno jeszcze tu powalczę. Powalczę i zobaczymy, jak to wszystko będzie. Dobra, cebulka będzie się już smażyła, mogłoby być więcej, ale cieszmy się z tego, co mamy. Mogłem lecieć do garażu po więcej, ale zobaczymy. Dobra, ser. Ty właśnie, ja tam soli nie dałem, a sól też by zrobiła robotę. Tu już mamy herbatę zrobioną. Jak się nazywa? Jak nazwać to, gdzie dajecie saszetkę herbaty, ona się w wodzie, co z nią się robi? Lifinizuje? Nie. Rozpuszcza? Nie. Jak, jakie to słowo użyć? Ekstrakt, ekstrakt się, ekstrakt się robi. Ekstrakt? Ekstrakt albo że te wszystkie substancje wychodzą i mieszają się za pomocą temperatury z wodą. Jak to nazwać profesjonalnie? Kto się zajmuje profesjonalnie herbatą? O, zaparza! To <laughs> patrz, proste słowo. Zaparza, no tam. jeden zero. jeden zero dla Edytki. Idziemy dalej. Herbata się zaparzyła. Yy.
Dobra, mamy to. Wiecie co, ja bym chciał współpracować, albo ma ktoś jakiś ten, miałem kiedyś nauczyciela angielskiego, co nas uczył jogi i shiaido i on miał jakieś kontakty z laboratorium. I na przykład tu jest dużo ludzi na TikToku, tak jak ja też do nich należę. Czy na pewno jest tak, jak jest? Że na przykład teraz mnie zaciekawiło, jak daję miód do stuprocentowej ciepłej tam, albo nie wiem, dziewięćdziesiąt stopni wody, czy on traci i na ile traci swoich wartości. I coraz to chłodniejsza. I czy na pewno, może to jest mit, tak? Bo na pewno nie jest mitem, że miód to cukier, tylko trochę w lepszej formie, albo przerobiony przez pszczółki. W sumie dalej jest węglowodanami i cukrem, prawda? On się chyba nie zmienia całkowicie. No, kurczę, za mało wiedzy. Musiałbym sztuczną odpalić, tylko ładuje mi się telefon. Ale warto pogadać. Wczoraj nad, przed snem też sobie pogadałem ze sztuczną i dwa razy ją na kłamstwie przyłapałem. Znaczy ona sama to skorygowała, mówiła, że to są jakieś błędy. To były rozmowy o złocie, wam powiem. I ona twierdziła, bo zadałem pytanie, czemu Krugerrand, e, ten australijski, ma inne kolory od Krugerranda e, Filharmonika, czyli wiedeńskiego. I ona twierdziła, że australijski jest dwudziestoczterokaratowym złotem, a tamten jest osiemnastokaratowym złotem z domieszką czegoś tam. Mówię, dobra, to jeśli tam jest domieszka, to tamten powinien być ciężejszy i tak na logikę zacząłem z nią rozmawiać. I po jakimś stwierdziła, że się pomyliła, że jednak obydwa są dwudziestoczterokaratowe, ale jednak wykonanie tego złota i obróbka sprawia to, że one mają inną kolorystykę czy powierzchnię. Kurde, naprawdę i tak później jeszcze o czymś z nią rozmawiałem. Ja to muszę ten rozmowy nagrywać, bo one są mega ciekawe. Ale już nie jestem pewien aż tak za nią. Znaczy wiadomo, to i tak jest lepiej niż z jakimś człowiekiem normalnym rozmawiać, gdzie nie mamy obydwoje wiedzy. Bo ona tam jakąś ma, przynajmniej zbiera z danych. Ale naprawdę ciekawe sprawy to wszystko. Kurczę, a na drugim też to było jeszcze chyba ciekawsze, ale już nie pamiętam. A co wy powiecie, co wy z rana tu robicie? Też do pracy się szykujecie? Czy coś innego? Trochę miodu, trochę cukru ostatnio daję. Mieszam to i to. Chociaż w sumie cukru to mało używam, tylko że znowu w pożywieniach jest. Widzicie, to muszę lepiej z tą dietą zadbać, bo tu to leżę. Tylko parę razy w życiu trzymałem fajnie michę, liczyłem sobie kalorie. Patrzyłem, co jem. No ale najgorzej jest, jak ktoś ma problemy już z żołądkiem albo inne i wtedy musi. No nie musi w sumie, nic nie musimy tak naprawdę. Chociaż zastanówmy się jako filozof, czy coś musimy. Musimy oddychać, bo byśmy umarli. I raczej, znacie takiego człowieka, co by umiał sam przestać oddychać i, i sam... No, próbowałem kiedyś dla doświadczenia, no nie da rady, nie? Chyba że ktoś, dobra, są inne metody, o których nie będziemy mówić, ale co, czego nie musimy, albo co musimy? Płacić podatki, ale to też można jakoś tam ten, albo wyjechać z tego kraju, płacić gdzieś indziej, czy nie? Co musimy? Jakie macie jeszcze pomysły?
Ty jajku chyba nie mam, bo jeszcze muszę coś na śniadanie wymyśleć. Dobra, najpierw robimy ten obiad. O, trzeba się starszej zapytać, czy chce też trochę jej zostawić dla siebie. Niekiedy nie ma humoru i później nie chce. Good morning! You want a breakfast or dinner today? Not today. Okay. No już kury, psy nakarmione, koty. Ja zamykam, bo ja gadam. A tą wodę wyleję później, wiesz? Jutro najlepiej. No. No. Zwierzaki już nakarmione. Cebula jeszcze jako tako. Nie ma, nie ma questions. Ty, a tu coś piszą? Czemu nie idzie? Jak tu piszecie na YouTubie, to ja tego nie widzę. Wziąłem tablet, ale nie rydy, nic tu nie widać. Sorki. Jak tam na czasie? Zostało mi jeszcze dziesięć minut z wami. Trzeba być słownym. Tak więc cebula prawie gotowa. Starsza dzisiaj nic nie chce do jedzenia. Chyba sama coś jeszcze zrobiła, bo chociaż wczoraj jej nie smakowało. <laughs> No. Ona by inaczej inne rzeczy lubiała. Ja się kiedyś dostosowałem, no teraz się czasy zmieniły. Chociaż zazwyczaj jej smakuje. Ona niekiedy jest dziwna. Na przykład, nie wiem, myśli, że się śpieszę. Co to za problem zrobić trochę więcej albo się podzielić. No, czaję. No nie, to kobiety. Czy ktoś zrozumiał kiedyś kobiety w pełni? Żyję całe życie z moją mamą. No nie całe życie, bo uciekałem też od rodziny, żyłem za granicami. Ale nigdy ją nie umiałem w pełni zrozumieć. Niekiedy staram się i myślę, że ją rozumiem, ale mm, ciężka sprawa. W sumie logika może być pokrętna, że nie rozumie, ale nie rozumie jej toku myślenia, bo mogłoby być tak. To mam przykład. Mm. Mówię jej, bo jeszcze nie ma tak zimno i włączam, mam fotowoltaikę i żeby było za free, to włączam ogrzewanie w dzień. No i teraz załóżmy, bo my lubimy ogólnie zimną temperaturę, taką chłodniejszą, tak samo mamy klimę. No i tu jest dziewiętnaście teraz, nie? No i włączam se tak o dziesiątej albo dziewiątej ogrzewanie i mówię, jak zapomnę, to dzwoń, nie? No i nie dzwoni, nie? Nie dzwonię, bo coś tam, coś tam. No i nie umiem jej przetłumaczyć. Mówię, nie dzwoń z jakimiś pierdołami, że na przykład ciocia, nie wiem, powiedziała, że, że coś tam i coś tam. Ale jak coś ważnego, nie wiem, coś się dzieje, woda, jakieś awarie, cokolwiek, albo coś ważnego, ten, bo też próbuję kroję ten dom od lat, znaczy teraz już przestałem go zmodernizować, żeby był przykładowo mogliście jakoś sterować, tak jak z ogrzewaniem albo z innymi rzeczami, czy z chłodzeniem zdalnie.
No. Kurczę, tak sobie pomyślałem o takich całkiem fajnych domach, że wszystko się robi zdalnie. Tylko że to są dodatkowe koszta, albo sami się nauczycie mechaniki i elektroniki, żeby tym władać. No jak to tam robi? Trzeba się liczyć, że to też się psuje. Dobra, to zrobione. Ciekawe, za czym wy jesteście, za prostotą czy, czy elektroniką. O, wczoraj był taki Tomasz, byłem na ciężkim live'ie, tak się tam wyzywali. Była reality, nie reality, kurde, wróć, reality to też specyficzna to postać. Była nasza pani psycholog, do której naprawdę mam duży szacunek, ale niekiedy przegina i Aaron wyprowadził ją z równowagi. Moim zdaniem przegrała debatę. No i już wyszłem, bo już nie miałem siły, ale pewnymi momentami fajnie sobie dyskutowali i czułem się właśnie na jakichś wykładach, chciałem zadać pytania, ale nie szło. A mianowicie chodziło o to, że był pan Tomasz i on uważał, że socjalizm jest w miarę zły. Tylko że chciałem mu powiedzieć, że jak teraz świat idzie do przodu, mamy coraz większą mechanizację i my nie wykonujemy pracy, tylko maszyny, czyli jest większy zysk, mamy jedzenia, więcej wszystkiego i możemy żyć w ogólnym dobrobycie, to czemu ten dobrobyt nie, nie mógłby się przenieść na niższe fazy, tak? Że na przykład wszyscy mają w Polsce te minimum dwa tysiące, jak chcesz, to sobie więcej dorób. Takie plany powoli są, chyba we Francji to też testowali. Wiadomo, niektórzy ludzie będą mieli gdzieś i będą menelami, ale dla większości będzie się żyło lepiej i lepiej, tak? I ktoś ma rozum w głowie, to nie wiem, dziecka nie rozpieści albo sam nie będzie się tylko źle nadmiernie obżerał albo innych rzeczy robić, żeby się zaniedbać i to życie, bo gorsze w przyszłości ten komfort spadnie, tak? Chociaż chwilowo będzie nam dobrze. Tak więc nad tym chyba trzeba opracować, ale nie zadałem mu tego pytania, bo wtedy socjalizm jest dość spoko, tak? Bo kapitalizm chyba dla wszystkich, no nie wiem, chyba że wszystkich nauczymy kapitalizmu i każdy będzie miał swoją firmę. Dobra, to jest w miarę zrobione. Co tu jeszcze można dodać, żeby to było podobne? Jogurt? Na pewno. Mamy jeszcze, na szczęście mamy jeszcze jogurt. Ty, a mogłem do tego zrobić mięso trochę, podsmażyć. Nie no, nie zdążę. Makaron też mógł być podsmażony, ale co tam. Ty, oby mi się to nie rozlało. Bo to pudełko już tak straciło dwa, dwa zaczepy. O, muszę plecak nie rzucać. Znaczy nie rzucam, ale niekiedy do, do auta muszę go dobrze wpakować, żeby nie spadł. O, tam zrobimy, bo tam może być błąd. O, dobra, zajebiście. Jeszcze może jakieś przyprawy.
Nie macie jakichś ciekawych pytań, coś właśnie dręczy? Ja to uwielbiam. Albo problemy życiowe. Nieraz dla Was są trudne, a dla kogoś mogą być proste. Rozwiązywanie problemów życiowych. Jakbym miał kiedyś wrócić jeszcze na studia, to chciałbym jednak tą psychologię spróbować. Ciekawe. Ja uwielbiam pomagać. Tylko w ograniczonej sferze. Ostatnio kumpel do mnie dzwoni, czy nie będę jego... Nie wiem, jakie to było słowo, ale chodziło, że dam gwarancję, żeby on mógł wziąć jakieś dotację na biznes i w siłowni kupić coś tam, bo jest teraz trenerem personalnym, zrezygnował z pracy. Ja też kiedyś papiery trenera personalnego zrobiłem. I mówię, kurde, no lubię cię, ale nie rób mi tego, już wychodzę raz z bagna, bo siostra mnie wrąbała i nieraz miałem różne problemy. Ja już mam zasadę, nie masz, nie pożyczaj, masz, nie dawaj, bo też się to wszystko źle kończy. Chyba że naprawdę spiszecie jakąś umowę taką, że on będzie tak zobowiązany, że nie możecie wystawić i że ty będziesz miał trochę zysk. Bo lichwa, dobra, może nie jest zła, ale to jest uczciwe, tak? Inflacja jest, inne rzeczy. Jeśli ktoś umiał oszczędzić, no to może zarobić na tym, że ty, że ty nie umiesz oszczędzić, o. Dla mnie to tak jest, nie? Nie wiem, chodźcie na debatę, jeśli ktoś może, żeby bronił, że lichwa to jest zła. Sam mogę też spróbować rozdzielić się, ale to będzie trudniejsze. Czemu lichwa może być zła? A, bo Biblia, ta, pożyczaj, dawaj, wszystko ci zwrócone będzie. No może, chyba że pójdziemy tą drogą, wszystko rozdawać, a to tak naprawdę jest zły świat, a pójdziemy do tego dobrego. Nie wykluczam, że tak może być. Kiedyś to analizowałem i w sumie można powiedzieć, że taki Jezus pokazał nam tą drogę, tak? A to jest naprawdę trudne. I kto by to umiał zrobić? I może tak być na serio, że tu jest taka pralka, my się cały czas kręcimy, a niewielu idzie tam, gdzie jest lepiej, bo tak szczerze, kto z, kogo z nas by teraz tam dali, to by rozwalił ten system. Jeśli tam wszystko jest prawe i dobre, a ty jesteś kombinatorem czy kombinatorką, pożyjesz tam dobrze, ale jak ci przyłapą, to wykopią ci przykładowo tutaj. <laughs> Ale dobra teoria, nie? Ona mi się podoba. Nie wiem, która jest prawidłowa, bo tych teorii jest mnóstwo, ale ta mi się podoba. Tak więc, a myślę, że dużo ludzi jest dobrymi ludźmi, ale ten świat ich zmienia. Oni pękają, łamią się, tak? Bo ileś razy cię oszukają, no to w końcu ja też zacznę. Albo zało- załóżmy jakiś polityk. Jaki polityk ma być w tym kraju dobry, jak tu jest tyle złych ludzi? Nie? To jest niemożliwe. Albo który z was by nie skorumpował się tam? Ja nie wiem, nawet bym nie chciał tego. Nie chciałem nigdy wygrać miliona, bo też by mnie to zniszczyło. Dopiero po czasie, jak tak człowiek się uczy i doświadcza, może więcej rozumie, to teraz może bym się podjął tego. Kurde, ciekawe, co na chwilę, o teraz sobie tak pomyślę, na chwilę obecną, gdzie jestem tak spełnionym człowiekiem, dostałbym parę milionów. No. Albo pytanie, co by jakbyś już chciał zrobić coś dla ludzi, żeby to miało ręce i nogi, a nie rozdawanie, nie? Bo rozdawanie nie jest dobre. To też rozwala ludzi. Ile właśnie ludzi wygrało miliony i pozostaje jeszcze biedniejszymi. Zrobić coś, żeby na przykład, o, mieszkam w takiej wiosce, najpierw bym się popytał, co by potrzebowali. Jaka inicjatywa? Zrobić plebiscyt. Co by było najmądrzejszego?
No. Też nie egoistycznego, bo ja bym coś w sport poszedł, ale to różnie. No zastanowię się, ale w sumie nie mam takiej hajsu, to po co się zastanawiać też, dobra? Nie marnujmy teraz na to czasu, bo akurat teraz są ważniejsze rzeczy, bo pozostało nam razem trzy minuty, a już muszę do pracy się zbierać i zjeść jeszcze śniadanie. Ale pomyśleć, jak macie wolny czas, jest fajnie, albo autorefleksja nad sobą. Czy tak naprawdę nie błądzimy, czy nie zmierzamy w złym kierunku? To też jest chyba moim zdaniem ważne. A jak już to się stało, wywaliliście się, mieliście wypadek, macie chorobę, cokolwiek, to przemyślcie, bo tam może być dużo sytuacji, że tak naprawdę to wszystko się gromadziło, że do tego doszło. Pełno różnych małych, większych czynników. Chociaż nie zawsze, bo możecie spokojnie jechać autem, a ktoś w was wpierdzieli, nie? Tak więc jest różnie. Tylko wtedy też idzie przemyśleć. No. Niektórzy twierdzą, że karma wraca, chociaż nie wiem, czy to są całkowite dowody. Ale tak jak mówiłem, może tamte życie odzwierciedla to, co macie teraz. Bo niewątpliwie to patrzcie, jak to uczy. Możecie mnie oszukać, możecie siebie oszukiwać, mamę, tatę, ale jeśli jest jakiś obserwator, który wie wszystko, to go nie, raczej nie oszukacie. Tylko czy on jest, to też dla mnie pięćdziesiąt procent, nie? Jest albo nie ma. Później czy może był, a już go nie ma. Jaki jest? A jak go nie ma, to później jest in-, jak go nie ma, to jest więcej innych możliwości. Może sami sobie tu przyszliśmy. Nie wykluczam też jednak tego, że to może być też, jak to jest? Symulacja, tak? Bo jeśli my coraz lepsze symulacje robimy, to czemu sami sobie tego nie zrobiliśmy, albo ktoś nam tego nie zrobił? Też jest realne. Chociaż jakiś matematyk mówi, że siła obliczeniowa nie byłaby możliwa, ale tego jeszcze nie analizowałem. <clears throat> Ty, ale mam do Was ciężkie pytanie, nad którym kolega się nie umiał nic powiedzieć. Kurczę, nie widzę czatu z YouTube'a, na pewno może ktoś pisze. Jakby co, to Was przepraszam. I takie pytanie. Większość z nas i ogólnie nie ma eutanazji, tak? A jak komuś się urodzi takie dziecko z porażeniem mózgowym i naprawdę, no nie wiem, jak dla mnie chyba ono jest mniej wartościowe albo pożyteczne niż taka mrówka czy inne zwierzątko, które niektórzy ludzie zadeptują albo od razu skazują na śmierć. A tu, dobra, już mam odpowiedź, bo to jest jednak nasz gatunek. Czyli nasz gatunek bardziej szanujemy. Takie bym miał tylko odpowiedź.
No i też mamy wolną wolę, ale jak ktoś by chciał, i też trudno jak zapytać tego człowieka, czy on chciałby żyć, czy nie. Nawet jakby chciał, to u nas też nie wolno. Kurde, to jest naprawdę też trudna, problematyczna sprawa, ale dobra, może nie podejmujmy tych ciężkich spraw, które mało zmienią w naszym życiu, chociaż dla niektórych rodzin może by dużo zmieniło. Tylko jak jest religijna, taką znam i znam też inne, no to nie ma opcji. Dla nich to jest krzyż, który dostali i oni go mogą unieść i tyle. No ja to bardzo szanuję, niezmiernie, nie? Sam, sam miałbym ten dylemat, nie? Bo niby teraz do kościoła nie chodzę, ale i tak stawiałbym, że chyba jakiś większy byt jest i uwielbiam być dobrym człowiekiem. Staram się to wszystko utrzymać. Mm, nie wiem, nie przejść na tą ciemną stronę mocy. Czy jak ktoś się chce pośmiać moczu. Chyba że taki zostałem stworzony, bo to też jest trochę dziwne. Kto ma większe predyspozycje, żeby być mm, większym egoistą, albo, bo to jest wszystko nierówne, tak? Jedni są większymi egoistami, drudzy mniejszymi. Jeden może nad czymś pracować, drugi mniej, bo to się łatwo mówi, tak? Zrób to i to, mi to pomogło, tak? A on całkiem inaczej jest zbudowany, całkiem inaczej czuje, całkiem inne ma potrzeby. To trzeba wszystko moim zdaniem indywidualnie oceniać. A co wy o tym myślicie? Tak więc zrobimy tak, poranne, yy, poranne, jak chcecie spełnić, spędzić czas i porozmawiać z filozofem, to postaram się być zawsze rano, jak idę do pracy. Tak zróbmy. Jakby to nazwać? Poranne pogaduchy z filozofem. Chyba przemyślenia debila. <laughs> Pół debila, bo już sporo lat żyję i staram się być lepszy. Moim zdaniem też się urodziłem z jakimś spektrum albo z czymś, tylko cały czas nad różnymi rzeczami pracuję, też mogę je omawiać. Ogólnie też chciałbym być szczery do bólu, tylko zawsze niekiedy to ludzie wykorzystają i czuję się tak zmasakrowany, że znowu przechodzę w ciszę i słuchanie. No ale stwierdzam, znowu nabrałem sił i mogę znowu wystartować. No i tak jak mówię, niekiedy jak układam zdania, to sam siebie nie rozumiem, to jest ten problem. Tylko jak ćwiczymy coś, to staje się to coraz to lepsze i coraz bardziej mogę być zrozumiały. No to, to jest też warto, żeby to robić, nie? Tak samo załóżmy, ktoś nie umie biegać, cały czas się przewraca, koślawo biega, ale ćwiczy, tak? Jakby się przestał i ludzie się z niego śmieją. Chłop się zamknie, no może by znalazł coś lepszego dla siebie, no ale jak się nie podda, no to będzie trochę lepiej biegał i jakieś lepsze geny mi się wydaje przekaże. A to na pewno, bo jak byłem na A W F-ie, to widziałem właśnie, jak ci ludzie, którzy mieli rodziców sportowców albo z jakichś tam dyscyplin, czy dziadkowie, to jednak widać, że te geny przekazujemy, albo jak to nazwać, te umiejętności, które przez dane życie robimy, czy wykonujemy, te ruchy, które ciało zapamiętuje, dostosowuje się. Coś w tym jest, nie? Na pewno nie wiem na ile, czy na pewno Darwin miał rację, ale Bo to może być na małą fazę, tak? Tak z tymi ptakami, ale całkowicie? Może też, ale ile miliardów lat, tego nie wiem. Za głupi jestem na to. Tak więc, tak jak obiecałem, czterdzieści osiem przedłużyłem. Trzymajcie się. Szko- o, bo się kiedyś zrobionymi? Jakimi zrobionymi? Nie wiem. Ciekawe pytanie, bo nie wiem, o co chodziło dokładnie, ale muszę już iść. Napisz mi prywatnie, to bo zaciekawiłeś mnie. Dużymi, <laughs> dużo rzeczami się bawiłem. Chyba że mamy kolejnego szydercę i coś dziwnego ma na myśli. No bo szydercy to są spoko. Pytanie, dlaczego ich intencje? To jest też ciekawe. Tak więc trzymajcie się, muszę lecieć, żeby się nie spóźnić. Dzisiaj trochę wcześniej w robocie. Trzeba się zawitać. Miłego dnia Wam życzę i do usłyszenia jutro z rana. Bum, chyba że coś by się stało. Tak. Ciao. Ciao amore. Arrivederci. Buona vista. E, co tam? Goodbye. Jak jest po niemiecku? Auf Wiedersehen. <laughs> Haha. Uczmy się też języków. Dawno tego nie robiłem.